Kibice już nie mogą wysiedzieć na swoich miejscach na trybunach La Bombonery. Dosłownie minuty dzielą nas przed pierwszym gwizdkiem. A witają Państwa bardzo serdecznie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami dzisiaj, drodzy Państwo, mecz o ligowe punkty. Boca Juniors podejmie drużynę Barracas Central.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Zapowiada się, że zagrają tradycyjnym jeden cztery pięć jeden, Jacku.
Tak, to by znaczyło, że będą chcieli zrobić dwie rzeczy. Zabezpieczyć tyły i zdominować spotkanie dzięki przewadze liczebnej w linii pomocy. Pytanie, jak zareagują na to rywale? No i jeszcze jedno, czy ten osamotniony napastnik będzie miał dziś odpowiednie wsparcie?
Wiemy, kto od pierwszych minut zagra w Barracas Central. Chyba będą grać ustawieniem jeden pięć cztery jeden, Jacku.
Na to się Tomek zanosi. Pytanie tylko, co to dokładnie oznacza? Czy defensywną grę z nastawieniem na kontry z użyciem bocznych obrońców, czy też elastyczne ustawienie, w którym zobaczymy raczej graczy wahadłowych? No ale o tym przekonamy się już niebawem.
A disfrutar todos de este partido.
Bomba w górę! Gramy! Christian Medina. Fernandez. Cavani rusza do ataku. Rywale muszą teraz bardzo się pilnować. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Cierpliwie teraz operują piłką. Czekają na błąd drużyny przeciwnej. Szansa! Czy przełamie impas?
Christian Medina. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. Blokuje, ale muszą szybko wyjaśnić sytuację. Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo.
Popatrzcie Państwo, przyjmuje piłkę w naprawdę trudnej pozycji, tyłem do bramki, obraca się i pewnie ładuje piłkę do siatki. Co za rozeznanie w sytuacji.
Prowadzą zatem jeden do zera. No i po ataku dobra interwencja. Cavani. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Znalazł tam Medinę. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
Daleko dogrywa w pole karne. A jednak górą bramkarz, choć przy tym kornerze nie ułatwiali mu zadania. Uwaga, jest pod presją. Tapia. Pomału zbliżamy się do przerwy. Coś już zobaczyliśmy i można chyba pokusić się o pierwsze podsumowania. Mnie podoba się dziś gra gospodarzy.
Dla takiej drużyny jednobramkowa przewaga przy szczelnej obronie może wystarczyć do wygranej, ale na pewno nie daje gwarancji. Myślę, że po przerwie zobaczymy jeszcze kolejne sytuacje i nieco więcej bramek. Czy pójdzie to w stronę remisu, czy wyraźnej wygranej, trudno przewidzieć.
Koniec pierwszej połowy spotkania na La Bombonerze. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Blokuje, ale muszą szybko wyjaśnić sytuację. Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonale.
Wracamy do gry po przerwie na La Bombonerze. Cierpliwie konstruują akcję, mimo że jak najszybciej muszą coś strzelić. Cavani. Dobrze się teraz zastawia z piłką, nie odda jej za darmo. Fernandez. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Tapia. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki.
Estos son los ganadores del sorteo de entradas de la semana pasada. Ana López y Joaquín Marinas. Podéis recoger vuestro premio en recepción. Enhorabuena a los dos.
Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. I zatrzymał to ładnie. A teraz decydują się na korektę. Posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. I pewnie nie do... Strzał! Parada bramkarza i piłka ląduje na słupku. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Dobrze się teraz zastawia. Niełatwo mu będzie zabrać piłkę. Frank Fabra. Fernandez. Znalazł tam Medinę. Ryzykownie, ale skutecznie. Szukają teraz gola wyrównującego. Ta akcja może zakończyć się powodzeniem. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo, uratował zespół. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. Fernandez. Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
Warto docenić takie zwycięstwo, gdy gra nie idzie, ale wynik się zgadza. Kibiców na pewno cieszą trzy punkty.
To były naprawdę dobre zawody. Widać, że odgrywa ważną rolę w drużynie.
Udany występ zasługuje na miano gwiazdy spotkania. Obrona drużyny przeciwnej pilnowała, ale do czasu. Przy bramce dającej prowadzenie po prostu nic nie dało się zrobić.
Bomba w górę. Gramy. Blokuje, ale muszą szybko wyjaśnić sytuację. Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonale.
Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. I zatrzymał to ładnie. A teraz decydują się na korektę. Posyłają do boju gracza.